Dobra, zobaczmy. Tu mam problem z poduszkami. Poduszki są do wymiany. Silnik zmienia lekko położenie. Przez to też wibracje są na silniku. Tam na krzyżaku się zmienia układ i wszystko wibruje. To już wszystko jest wyjaśnione. O. No, silnik bardzo chętnie chce palić w taką pogodę. A, jeszcze woda. Dobrze. No, wodę trzeba puścić. Ludwika mam mało. No już, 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 już. Zaczyna życie. Kiedyś dokręcę to cholerstwo. No tak. Mam tu problem z pierścieniami. Są do wymiany, są nie do zdobycia. A silnik ma powyżej 50 lat. Więc nie wiem, czy to się uda kiedyś. Ale bardzo bym chciał. Dobra, on już zapali. No już sobie ładnie terkocze. Ale co on tu robi? O kurde, chyba go szybko trzeba wyłączyć, bo z mariny to mnie zajebią. To lepiej go odpalać w nocy niż w dzień. Nieciekawie chodzi. No, żyga olejem. Panewek nie słychać, no ale pierścienie są nie do zdobycia. No, może ktoś ma jakiś pomysł. Słyszałem o szlifierzach, którzy mogą mi pomóc. We Wrocławiu mam adres. By trzeba było blok dowieść i oni dopasują pierścienie pod ten silnik. Chociaż moim pomysłem jest, żeby wstawić tu elektryka.
Także jak ktoś może pomóc, to bardzo proszę. Ludwikiem nie będę tam już się wygłupiał. Dobra, zobaczmy, jak tam on zostawił ślady na wodzie. No. No wszystko się na szczęście rozmyło. Wszystko dobrze. Dobrze, gaz się pali, wszystko jest dobrze. Pali się? Pali się w kominku. No to rewelacja.